W ostatnim czasie testuję taki router z anteną zewnętrzną od firmy Z T E. Jest to dokładnie model o symbolu M F dwa pięć osiem. Sprzęt został zakupiony w sklepie X KOM i chciałem pokazać, jak wygląda tutaj agregacja pasm, ustawienia, ustawienie pasm, które aktualnie mają być wykorzystywane. Ja się już zalogowałem tutaj, używając takiego adresu sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka jeden. W panelu logowania wpisałem login admin i hasło admin. I tutaj w zakładce ustawienia do góry, gdy damy po lewej stronie zakładkę sieć, wejdziemy w pasma, to możemy wybrać, które pasma mają być aktualnie używane. Tutaj jest taka opcja blokada pasma. Normalnie jest tryb automatyczny, ale możemy też wybrać tryb z blokadą niektórych pasm i wtedy te pasma, które są tutaj zaznaczone, to są y, używane. Znaczy mogą być używane, o ile y, są warunki ku temu. A co to oznacza dokładnie te cyfry? To mamy tutaj jeden, trzy, siedem, osiem i dwadzieścia. Co to oznacza? No to jeden to mamy częstotliwość dwa tysiące sto megaherców. To jest taka strona tutaj z Wikipedii. Trójka to jest tysiąc osiemset megaherców, siódemka dwa tysiące sześćset megaherców, ósemka dziewięćset megaherców i dwudziestka osiemset megaherców. Ja tą ósemkę i dwudziestkę z reguły wyłączam i korzystam z tych najwyższych, czyli z tej jedynki i siódemki. Najlepiej jakby to było agregowane, ale też trójka nie jest zła. To wszystko też zależy, jakiej częstotliwości ten radioprzekaźnik, który jest nadajnikiem dla nas internetu w okolicy, jakie częstotliwości w ogóle obsługuje i tak dalej. No i to trzeba sobie tutaj potestować. I zróbmy test prędkości. Ja mam tutaj gdzieś dwa kilometry do tego, do tej anteny od internetu. I są też drzewa, które zasłaniają ten sygnał, tłumią go.
Widzicie, że internet tutaj, pobieranie jest bardzo dobre, wysyłanie nieco gorsze w mojej okolicy, ale i tak wszystkie strony się wczytują bardzo szybko i tak dalej, wszystko płynnie działa na komputerze. A w poprzednim routerze, gdzie był taki modem na U S B do odbioru internetu L T E, no to miałem dwa, trzy, w tym miejscu cztery, pięć megabitów na sekundę, no to już uniemożliwiało płynne korzystanie z internetu czy oglądanie filmów w rozdzielczości Full H D. Także sprzęt całkiem niezły. Myślę, że można go polecić do takich trudnych warunków, jeżeli ktoś nie ma światłowodu, no to jeśli wszystko się zacina, nie działa prawidłowo internet, wszystko wolno działa, no to jest szansa duża, że to nam poprawi po prostu jakość tego odbioru, jakość odbioru internetu. Dodatkowo mamy czternaście dni na zwrot tego sprzętu na stronie sklepu X KOM, gdybyśmy nie byli zadowoleni. Także myślę, że tutaj jest warte to polecenia. Jedynie co na końcu wa- warto powiedzieć, nie bierzcie tego urządzenia w sieci Play, bo ponoć sieć Play też daje internet z takim urządzeniem w ramach umowy, ale wtedy, z tego co wiem, nie macie w menu tutaj wyboru tych pasm i ogólnie cała ta aplikacja do zarządzania jest ograniczona z tego co czytałem na forach internetowych. To by było na tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.